Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Pluginy. Dziś zajmiemy się pluginem, omówimy plugin TreeAssist. Jest to dla osób, które nie wiedzą, co ten plugin dodaje, jest to plugin, który sprawia, że jeżeli gracz zetnie ten klocek u podstawy drzewa dowolnego typu, ono zetnie się cało automatycznie i sadzonka również posadzi się automatycznie. Jest to bardzo przydatny plugin, jeżeli chcemy zrobić na przykład jakiś publiczny lasek lub coś w tym stylu. Jest to jakby odpowiednik pluginu Treecapilator dla serwerów multiplayer. Aby zainstalować plugin, przechodzimy na link podany w opisie. Klikamy download. Jeszcze raz download. I zapisujemy plik. Następnie po pobraniu pluginu przechodzimy do folderu, w którym mamy nasz server. Następnie do folderu plugins. Kopiujemy plik treeassist.jar do tego folderu. Zamykamy sobie to. Cofamy się z powrotem i uruchamiamy nasz server. W tym momencie musimy zaczekać, aż wszystkie pliki serwerowe się załadują. OK. Wyłączamy nasz server. I w tym momencie możemy przejść do folderu z powrotem do folderu plugins. Utworzył nam się oprócz folderu TreeAssist jar, mamy również folder TreeAssist. W tym miejscu znajduje się plik konfiguracyjny pluginu, config.yaml. Edytujemy go za pomocą Notepad++. No i tak, w polu Automatic Tree Destruction możemy wyłączyć jakby działanie pluginu, czyli drzewa nie będą się wcale nie będą się ścinały automatycznie. W tym miejscu możemy wyłączyć to, żeby, jeżeli wpiszemy tutaj false, możemy wyłączyć automatyczne sadzenie się sadzonek po ścięciu drzewa. Jednak ja to zostawię na true. Tree types. Są tutaj wszystkie typy drzew i obok jest, można włączyć lub wyłączyć obsługę pluginu. Domyślnie plugin obsługuje wszystkie rodzaje drzew. Wszystkie są ścinane. Jeżeli chcemy włączyć na przykład drzewa dżunglowe, musimy tak samo jak wcześniej wpisać tutaj false. Jednak ja nic nie będę tutaj na razie zmieniał. Sapling replant. O, tu delay until sapling is replanted. Jest to czas w sekundach, podawany w sekundach. Piszę tutaj, że trzeba podać minimum 1 sekundę. Co jaki czas będą sadziły się sadzonki po ścięciu drzewa. Jest tu sadzone domyślnie na 1 sekundę, ja zmienię dla przykładu na 5 sekund. Polu Tools mamy wszystkie narzędzia, jakimi po ścięciu drzewa, po ścięciu, jeżeli użyjemy tych narzędzi i zetniemy drzewo, to wtedy plugin zadziała. Jeżeli na przykład nie zrobię tego, nie zetniemy drzewa siekierką, ale ręką, zniszczymy klocek u podstawy drzewa ręką, plugin nie zadziała. Musi być to siekierka co najmniej drewniana wzwyż, aż do diamentowej.
W polu Worlds możemy, jeżeli ktoś ma więcej światów niż główną mapę i plugin nie obsługuje tam drzew, musimy napisać tutaj nazwę tego świata. Na przykład mapa surowcowa. Tak samo myślnik, spacja i nazwa świata. Ja tutaj jednak nic nie będę zmieniał praktycznie oprócz tego czasu sadzenia się sadzonki. Jeżeli coś tu zmienialiśmy, klikamy zapisz i konfiguracja jest na tym etapie ukończona. Cofamy się, włączamy nasz server i sprawdzimy, czy wszystko działa. <coughs> Ok, server nam się załadował. Wchodzimy w Minecrafta i wchodzimy na server. Ok. W tym miejscu znajduje się jakieś drzewo. Spróbuję, a ono już jest ścięte, ok. No, spróbujmy ściąć to drzewo za pomocą drewnianej siekierki. Jak widzicie, automatycznie ścina nam się drzewo i właśnie po kilku sekundach sadzi nam się sadzonka. Nie jest to robione od razu, lecz po jakimś czasie. Te konary też za jakiś czas znikną. To samo mogę zrobić za pomocą siekierki kamiennej, za pomocą siekierki żelaznej, za pomocą siekierki diaksowej. Teraz akurat użyłem jeszcze stalowej, ale wszystko działa. A teraz pokażę Wam, co się stanie, jeżeli użyję ręki. Aż bardziej to ujmując, nic się nie stanie, jak widzicie. Normalnie drzewo się nie ścina. Myślę, że wytłumaczyłem Wam w miarę przystępny sposób działanie tego pluginu oraz jego instalację i konfigurację. Jeżeli chcecie, możecie pozytywnie ocenić ten filmik, skomentować lub ewentualnie zasubskrybować mój kanał na YouTube. Na razie.